Codziennie na całym świecie co sekundę dochodzi do cyberataków.
Mniejsze lub większe mają poważne konsekwencje dla każdego z nas. Nowoczesne rozwiązania wdrażane przez COIG S A w ramach Kompleksowego Centrum Cyberbezpieczeństwa stanowią skuteczne antidotum na zagrożenia wynikające z cyberataków.
Dzięki wsparciu Unii Europejskiej budujemy Kompleksowe Centrum Cyberbezpieczeństwa jako twierdzę ciągłej ochrony.
Usługi świadczymy na nowoczesnym sprzęcie przeznaczonym do prewencji i analizy potencjalnych włamań.
W efekcie tych działań katowickie Data Center COIG staje się nie tylko liderem w obszarze aglomeracji śląskiej, lecz także strategicznym partnerem dla obywateli, firm i instytucji na terenie całego kraju.
Zespół Data Center składa się z doświadczonych specjalistów z różnych dziedzin. Rozbudowywana serwerownia spełniać będzie najwyższe kryteria bezpieczeństwa zgodnie z najnowszymi wymaganiami Tier trzy.
Kompleksowe Centrum Cyberbezpieczeństwa to miejsce, w którym bezpieczeństwo I T, precyzyjne procedury i profesjonalny personel łączą się.
Pozwala to na wykrywanie i zabezpieczanie najbardziej krytycznych obszarów przed cyberzagrożeniami. Wykryte zagrożenia zgłaszamy do C E R T Polska, co wpływa na ochronę społeczności. Podnoszenie świadomości stanowi kluczowy element w tworzeniu bezpiecznej cyfrowej przestrzeni dla wszystkich. Z nami będziesz bezpieczny.